Pan Bóg nam dał tego chleb, trzeba zjeść. Jak go się nie zje, trzeba zjeść, żeby do środka weszło, zjeść tego, nie, nie tam wyrzucić, na chuj. Po co wyrzucać tego? To jest, to jest szacunek jest, jak się ma chleb czy coś, nie wyrzucać, nic.
I to mówi nawet Leszek, wie takie rzeczy.
No.
To jest przestroga dla wszystkich, że nie wolno, nie wolno poniewierać chleba.
Kurwa, synów tego wywalać chleba, kurwa. Ani kromka, ani nic, rzucić tego przed...
Są...
Można tam, czy suchy tego, można psom dać tego, można, ojejku. Żeby psy zjadły tego też tak samo. Chytrus tego, nie?
Tak, także ci, co oglądają to wideo, niech sobie wezmą do serca, że nawet taki Leszek wie, że, że chleba się nie wyrzuca.
Do serca, kurwa, nie wezmą. Chleba się nie wyrzuca w życiu. Kurwa, w życiu.
A ludzie wyrzucają, tak?
Wszystko wyrzucają, chleb i, i golonki, nie golonki, kurwa, wypierdalają na giełdzie.
Golonki wyrzucają na giełdę.
No, kurwa. Ja cztery razy przeszłem z mamuśką, kurwa, co? Pół torby uzbieram, takie jak masz.
I dla piesków było, tak?
No, psom tego. On masz od no, wzięliśmy tego na ten i że ci daliśmy tego. A ja mam teraz małego pieska, zadowolony. Do domu, do domu pojadę, on będzie się cieszył.
Także Leszek, wideo Leszek i chleb, tak?
Mm.
Leszek je chleb, nie wyrzuca, nie?
Wszystko.
Leszek zje, zjada każdy kawałek chleba, co dostanie, nie?
Wszystko. W życiu nie rzucę. Wolę do środka zjeść, jak rzucić. No na co?
Nie wyrzucasz chleba, tak?
W życiu nie wyrzucę. To Pan Bóg dał nam chleb tego, żeby iść se zarobić tego, żeby se zarobić na kromkę chleba czy ileś tego. Biedny. Zarobisz tego. A to co zrobisz?
Tak, to był wykład na temat chleba, drodzy Państwo, żebyście wiedzieli, że nawet Leszek wie, że chleba się nie wyrzuca.
Żeby wiedzieli tego. Proszę Państwa, tego chleba się nie wyrzuca w życiu. Chleb trzeba zjeść, jak nie, to pieskom dać tego, pieskom tego i o, niech się biedne też najedzą, ojejku. Tak samo. Ja tam jem i kurwa.
Każdy kawałek chleba jest ceniony, tak Leszek?
Ceniony jest. Czy tyle, czy tyle, czy tyle, to też kosztuje. Niechby ci te trzy złote, trzy złote za chleb. No weź, no gdzie to, nie masz pieniędzy, i co będziesz dziadował tego? Wolę se, nie chcę tego chleba w życiu wyrzucić, wolę go do środka zjeść, niech se będzie. O kurwa, autobus niebieski, niebieski, niebieski. Co? Witamy po przerwie.
Kończymy wideo.
Witamy tego, witamy po przerwie.